Most kamienny łączący dwa cmentarze, tak zwany stary i nowy. Ten tak zwany nowy cmentarz został poświęcony w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, jako że miejsca na starym cmentarzu zaczęło brakować.
Zaraz na początku nowego cmentarza skręcamy w lewo. Tu na końcu jednej z alejek naprzeciw sobie stoją pomniki dwóch kazimierskich malarzy, Stanisława Jana Łazorka i Wojciecha Kosowskiego. W tej części kazimierskiego cmentarza spoczywają prochy wielu słynnych kazimierzaków, w tym upamiętnionego w nazwie jednej z miejskich ulic doktora Tadeusza Tyszkiewicza, na którego pogrzebie zgromadziło się całe miasteczko. Chrześcijanie i Żydzi, towarzysząc mu w ostatniej drodze, wyrażali w ten sposób wdzięczność człowiekowi, który był lekarzem z powołania i nierzadko leczył bez zapłaty. Gdzie jest ten pomnik? Zachęcamy do własnych poszukiwań.
Stoimy przed pomnikiem rodziny Koziorowskich. Nagrobek jest autorstwa rzeźbiarza Jerzego Łopuszańskiego. Moją wyobraźnię, jeszcze gdy, jak dziecko, gdy jako dziecko odwiedzałem cmentarz w czasie świąt, święta wszystkich zmarłych, wszystkich świętych, rozbudzał wyobraźnię potężny znicz palący się na szczycie tego nagrobka, na szczycie tego krzyża. Od jakiegoś czasu ta tradycja nie jest już kultywowana. Szczególny pomnik, chyba najpiękniejszy pomnik na kazimierskim cmentarzu autorstwa Jerzego Łopuszańskiego, wspomnianego wcześniej już rzeźbiarza. Pomnik Walentyny Dębskiej i jej syna Jasia. Pamiątka, ślad dawnej rodzinnej tragedii. Pomnik przedstawia konającą orlicę i tulące się do niej konające orle.
W tym czasie, gdy chowano Walentynę Dębską, była tu jeszcze niepoświęcona ziemia. Dziś pomnik ten jest integralną częścią cmentarza. I tu kończymy nasz spacer z Piotrem Rucińskim po kazimierskiej nekropolii. W tak krótkim czasie nie udało się nam pokazać wielu zasługujących na uwagę miejsc. Mamy jednak nadzieję, że będzie to zachęta nie tylko listopadowych spacerów do własnego odkrywania tajemnic cmentarza na Wietrznej Górze.